Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Zagrajmy sobie partyjkę 3+0 na zawodnika. Zobaczmy, co dzisiaj nam wylosuje. O, poważny zawodnik, 200. Niestety odrzucił. Więc szukajmy dalej. Szczęścia w kolejnej partii. 2002. Dobra. Gramy z kolegą, zagrajmy sobie E4. Obrona francuska. No to wpakujmy się w główne warianty. Po przepchnięciu piona zagrajmy sobie przez C3. Na skoczka zagrajmy sobie... Wiem, że można takie posunięcie ładować jak A3, żeby później dochodzić do B4, ale przeciwnik to zna. Okej, no ale grajmy dalej. Może powinienem teraz wyjść gońcem i tego skoczka z C6 związać. Może to jest dobre. Okej. Zagrajmy tak, bo przeciwnik będzie chciał mi wybić piona i atakować przez linię F. Jakoś kontrować. A ja tego bym za bardzo nie chciał. Okej. Może sobie zamuruję po prostu tego gońca. Myślę. A może jakiś hetman. <laughs> Tu. Mogę też po prostu wybić. No tylko te białe pola są słabe, wolę tego białopolowego gońca zostawić. Dobra. Dobra, może na razie się wycofam i odroczę tą decyzję na później. Jakąś roszadkę sobie zrobię. Tu bicie będzie groziło. Ok, po prostu wybiję. Nie chcę dostać jakiejś gorszej pozy. Po debiucie, bicie, bicie. Ok, on kontruje przez C5. Słusznie, w sumie dobre podejście. Hops, hops, hops. Czy ja tak mogę? Chyba. Może mogę. Spróbujmy. Najwyżej mi wybije tego konia za 4. Mam dużo mniej czasu, więc muszę troszkę się... Okej. On by chciał coś takiego. On będzie chciał mi wybić tutaj w centrum tego piona. Nie wiem, czy go nie podwaliłem. No dobra, bitka. Zobaczmy, że on ma dużo słabszego króla. I to może być jego problemem. Nabicie, szach i odbicie, nie? To mi się podoba. Szach i odbijam tego piona w centrum. Mam nadzieję, że nic przy tym nie podwalam. Jakieś posunięcie takie jak G6 nie wygląda zbyt kusząco, bo jednak trochę przeciwnik się osłabia. No i dobra, i teraz chciałem zagrać w ten sposób, tylko przeciwnik ma gońca, no ale to zawsze mogę z szachem wchodzić. Szach, bicie. Tu. Nabicie jest bicie tu. Czy to mi się opłaca? Dobra, na razie wejdę gońcem.
I spróbuję nacisnąć na piona E6. Przeciwnik mi na to oczywiście nie pozwala. Na bicie, bicie. Dobra. Wejdziemy tą wieżyczką też do gry. Przeciwnik nie może zrobić roszady. Musimy to wykorzystać. Jakieś bicie tutaj grozi teraz. Bicie. Bicie tu, tu. Może nic nie grozi właśnie. Tu. Tu. Coś tu jest na pewno, tylko nie wiem, czy to znajdę na takim czasie. Bicie. Na to. Bicie hetmanem. Dobra, spróbujmy otworzyć tą pozę jeszcze bardziej. Bicie wybiję. Bić może tylko hetmanem, ale to wtedy ja tutaj kontruję, tak? Może tu pchamy tego piona po prostu. No, ten jego król jest bardzo słaby, tylko mam mało czasu. Dobra. Tu, żeby zaatakować hetmana z odsłony zaraz. Jakiś taki koń mi się podoba. I teraz bym chciał przepchnąć może. Albo przepchnąć, albo odejść koniem z D4. Okej. Hetmany chcę wymienić. Przeciwnik. Dobra, wymieńmy. Nie mam co zrobić za bardzo. Okej. Teraz na bicie wchodzę wieżą do akcji. Czasu mało, niestety. Tu. Okej. Czy to jest podwałka z mojej strony? Widły? Dobra, wybiję. Tu wisi. Ups. Dobra. Szach. Bicie. Muszę wybić. Muszę iść tak. Muszę iść tak. Tak. Bicie, bicie. Szach. Tak. Ach, podwaliłem mata. No niestety, niestety. Troszkę za mało miałem czasu, ale pozycja ogólnie wygrana, wydaje mi się, była. Zobaczmy sobie, co tu się wydarzyło. Dokładność nie za duża. Co grać na to, jak przeciwnik gra to A5? To ja powinienem grać skoczek F3, tak zagrałem. Goniec B5. Goniec A4. Aha. I roszadka. A, roszadka tutaj po prostu. A co na to?
DX4. Aha, pion, bo to jest bronione, dobra. Czyli tak można było grać. No nic. I tu straciłem po prostu dużo czasu, nie? Bo o to się rozchodzi. Pozycja była bardzo dobra, nawet wygrana. Co tu? Skoczek C, B5, ok. I co na bicie? Mat w 3 w ogóle. Skoczek E3, tu i tu. Dobra. Czyli faktycznie coś myślałem, żeby tym skoczkiem na B5 wejść, ale nie, niestety nie tak, nie w takiej konfiguracji. Dobra, tu mi się udało coś tam uzyskać, tylko za mało czasu miałem. Normalnie przeciwnik by to oczywiście raczej przegrał po prostu przez H2, przez H3 i tyle. Dobra, jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Pa, pa.